Witajcie, przychodzę dzisiaj do Was z recenzją Ostatniego oddechu pani Katarzyny Garczyk i książeczkę mam od wydawnictwa WasPos. I tak, jest to troszeczkę grubasek, jak widzicie. No, plamka, wiem, nie mogę jej przeżyć do tej pory. Córka ją dotkła, jak tylko ją zaczęłam czytać i, i do tej pory mam po prostu zawał. No i nie umiem inaczej tego wytłumaczyć. To jest moje skaranie boskie. Tak piękna książka, żeby tak była zniszczona. Normalnie nie mogę tego przeżyć. Ale dobra, nie o to miała być recenzja. Zacznijmy może od cytatu. Nie zrywam połączenia wzrokowego z obcym mężczyzną. Zatapiam się w jego błękitnych tęczówkach, wkraczam na wzburzone wody, a fale próbują zatrzymać mnie pod taflą oceanu. Brakuje mi powietrza, topię się, ale wcale nie chcę wypłynąć na powierzchnię. Ach, aż sama normalnie płynęłam razem z nią. <clears throat> Słuchajcie, ta książka to jest prawdziwe tchnienie poetyckiej duszy. No jak ja się w niej rozpływałam w tych chwilach, kiedy, wiecie, no ich ciała były zbyt blisko siebie. Mm, czułam ich miłość i pożądanie, jakbym normalnie stała z boku i wszystko widziała, a oni w ogóle by się przy mnie nie kryli. To uczucie faktycznie zrodziło się z przypadków, no, których w ich życiu zdecydowanie nie brakowało. I chociaż w pewnym momencie się rozstali, no to uczucie gdzieś tam nadal krążyło w ich sercach. No, Cornelia, nie chcąc pamiętać przykrych wspomnień, związała się z innym chłopakiem, który oczywiście dokładał jej tylko samych problemów. Można by powiedzieć, że nie mogła trafić dosłownie gorzej. Jednak pewien wieczór przesądzi wszystko. Każdy z nas ma swoje przeznaczenie i uwierzcie mi, że ono nie spocznie, póki całkowicie się tutaj nie wypełni. Dla mnie jest to naprawdę czarująca pozycja. No, rozmarzyłam się tutaj na tyle, że sama miałam motylki w brzuchu. Z pewnością i wy wczujecie się tutaj w każdą sytuację, no i podzielicie z nimi smutek, a także radość, których tutaj nie brakuje. Oczywiście jednego i drugiego razem. Dowiecie się o nich wszystkiego na tyle, by wyrobić sobie o nich własne zdanie. To jest jedna z książek, która jest naprawdę bardzo uczuciowa. I styl ogólnie autorki jest taki troszeczkę jakby delikatny, aczkolwiek taki niczym świeży letni wietrzyk wiosną. No, ta, tak mi się po prostu wydaje, taka, taka, wiecie, taka świeżość poranka, niby wiem, że jest delikatna, już wiemy, co się będzie dalej działo, ale jednak coś tam jest takiego, co nas po prostu może w niej zaskoczyć. Tak, w opowieści mamy takie pewne przeskoki czasowe, bo ukazują nam chwilę, kiedy ona dopiero poznała muzyka, no i te obecne, kiedy po pewnym czasie właśnie znów go spotyka. Atmosferę często tutaj rozładowywała przyjaciółka Kornelki, która prowadziła, oj, bardzo barwne życie. To dzięki niej właśnie wydaje mi się, że ta historia potoczyła się akurat w takim kierunku. Jedyne, co mogę powiedzieć, to to, że właśnie ta główna bohaterka Kornelia, no, była taką troszeczkę chwilami denerwującą osobą, No bo słuchajcie, no ile razy można popełnić ten sam błąd? No normalnie chwilami to miałam ochotę podejść i tak dżu, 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 potrząsnąć nią. Ogarnij się dziewczyno, zdecyduj się, albo ten, albo ten. No, no nie można mieć dwóch od razu. No i w ogóle te jej problemy takie życiowe to naprawdę można by było jej może minimalnie nieco ukrócić, no ale kurczę, ona by właśnie nie miała wtedy takiego ostatniego oddechu, bo no część rzeczy tu się musiało dziać, no i wydaje mi się, że dobrze, że się, dobrze, że się zadziało, chociaż no tacy, którzy robią konkretne wątki, myślę, że nie będą pewno tą książką zainteresowani. Mnie się na przykład bardzo spodobała, bo ja lubię takie przedłużanie chwili, takie to spojrzenie, wyczekiwanie, pierwsze bicie serca, pierwsze spojrzenie i takie podejście. No, może niektórzy lubią coś konkretnego, no akurat mi się tu w tej książce to podobało. Także no ja ją polecam osobom, które akurat nie wierzą w miłość, no i takim, które już ją odczuwają. Bo ja sama przypomniałam sobie czasy, kiedy to i właśnie moje serce zrobiło pik-pik po raz pierwszy. I nie chodziło tu o przyjście o świat. <laughs> Okej, dobra, ja się z Wami żegnam. No książkę Wam naprawdę polecam, bo, no bo jest po prostu świetna, bardzo uczuciowa. Niezmiernie i, i pięknie. To do zobaczenia. Pa, pa!